Cześć, dzisiaj Ci powiem, w jaki sposób możesz utworzyć strefę clean zone, czyli strefę, do której ustawiamy inne ustawienia sprzątania, a mam tutaj robota Roomba 105. Na samym starcie musimy sobie uruchomić aplikację, wybrać mój dom i naszą mapę. Następnie zjedź w dół, naciśnij edytuj mapę i naciśnij dodaj strefy sprzątania. Naciśnij strefę użytkownika, wybierz wielkość tej strefy i ustaw ją w pokoju. Naciśnij zapisz. Teraz, jeżeli chcesz do tej strefy dodać unikalne opcje sprzątania, wystarczy, że ją naciśniesz. Jak widzisz, mamy zaznaczoną tutaj strefę sprzątania 1, tą, którą utworzyliśmy. I naciśnij ustawienia. Teraz możesz sobie dobrać ustawienia, jakie chcesz, zapisać je i ta strefa w Twoim domu, mieszkaniu zawsze będzie miała ustawione te opcje sprzątania. To tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Cześć.